Cześć wszystkim, z tej strony Orzechowy. Dziś e, nagram znów film z Minecrafta. To będzie e, dziś trzeci dzień i w tym odcinku najpewniej dobuduję chatę. E, Okej, jest... E, gdzie ja mam łódkę? Okej. Szczęście mi się nic nie stało. Tutaj nie chodzę. I gdzie ta, gdzie ta łódka, no? O, jest tam, to dobra. Okej. No ja pójdę dziś, dzisiaj po tamte drewno, e, co było na tamtej takiej innej wyspie. E, ponieważ potrzebuję na no dom. Okej, i tamta wyspa jest o tam. Co się stało? Glony, o nie, ja nie chcę glonów. Okej. Jeśli chcecie więcej Minecrafta, to piszcie. E, Okej, i... Dobra, e, tutaj zrobię takie szyb, e, przyspieszenie, zanim dotrę i może w tym czasie, nie wiem, nieważne. No i dobra, ja już tutaj wyszłam z łódki. No i czas na zbieranie drewna. Przy okazji będę musiał sobie zrobić nową siekierę. No i dobra, tutaj mamy tutaj drzeweczko. Dobra, ładnie. Ale dobra, ja sobie zrobię w sumie nową, nową siekierę przy okazji.
Yy, I tutaj. Dobra. Nie, nie tym, nie tym, nie tym. Co jest? Dobra, git. I teraz tutaj ściąć. Tutaj. Tutaj. No, no, przydałaby się fizyka w Minecrafcie. To taka porządna, nie jak tam niektórzy nagrywają fizyka w Minecrafcie i drzewa się rozpadają. Okej. Okej. Okay. No dobra, tutaj mamy drewienko znowu. Okej, to ja się podsadzę jednym tutaj. Nie, jeszcze trzeba się podsadzić. O. Dobra. No i ładnie, dobra. I to przerobię tutaj na deseczki. Nie, dobra. Jest, jeżeli mamy już stack, to na pewno wystarczy, dobra. Tutaj znów przyspieszę, jak tutaj... No nie no, deszcz. Ja tutaj znów przy, przyspieszę, jak będę wracać, więc... O nie, i przez ten deszcz to zombiaki będą się nie palić i... Dobra, ale... Ta wyspa, na którą... Gdzie ta wyspa? O, tam jest. To jest tam, nie? Się wy... Tak mi się wydaje. Nie, to nie jest tam. Ja miałem przyspieszyć, ale w końcu chyba nie przyspieszę. O nie, tam są potwory, tam są potwory. O nie, burza, burza. Źle jest. O nie, szkielet, szkielet. O, tam jest. Jezu, ta krowa mnie tak przestraszyła. Ale dobra, e, mamy siekierkę, a to jest Java Edition, więc tak jakby siekierka e, bije więcej na tej grze, powiedzmy. Okej. A teraz nie wiem, kiedy będzie dzień, a kiedy noc.
O nie! Zapom- pomyliłem przyciski. Co to, co to były za dźwięki? O, chciałem to zrobić. E, Okej. Tutaj mamy nasz portal. Dobra, tylko pioruny chyba już przeszły, bo nie widzę, żeby waliły już. No tak, ewidentnie już nie ma burzy. Okej. Nie no, aż taki wysoki nasz domek nie będzie, żeby tu... Tam też jest trochę złota tam przy tym portalu, a jeszcze na złoto mam za słaby kilof. Jeszcze podłogę może nawet uda mi się zrobić, na pewno, no. Jeszcze daszek tutaj, o. Tylko żeby to nie spadło, okej. Okay. Okej. Ładnie. Dobra, jest. Ała. Zapomniałem, że... I dobra, ja na przykład... Ja, ja ter- mi teraz przyszło taki jeden pomysł, ponieważ zrobię łopatę, żeby wykopać piasek, żeby móc zrobić okna, bo ogólnie jeszcze nie widzę możliwości za bardzo, żeby... Bo tutaj nie ma za bardzo takich... Już myślałem, że tu jaskinia jest. Właśnie nie ma jaskiń. A to co? Nie, to jest pewnie rzeczka. A nie? Nie, tak, to jest rzeczka. Jeziorko, kałuża. E, tutaj znów jest kałuża. Eee... O Jezu. Co tak... Ale skąd ja mam wiedzieć?
Ja tylko kamień potrzebuję w sumie do zbudowania pieca, żeby stworzyć szkło. W tym właśnie problem jest. E, o je! Nie, to jest żwir. O. E, dobra. Ja tutaj chciałem zbudować... E, co ja chciałem? A, drzwi. Okej. Nie. No jak to? Dobra. Co się stało? No nie! Okej. Dobra, przestało padać. Co tu robi kurczak? Co ty robisz, kurczaku? E, Okej, tutaj... Dobra, ja miecz wezmę. Ja miecz sobie jeszcze zbuduję, ponieważ miecz może mi troszeczkę ułatwić później walkę, ponieważ... Ponieważ miecz tak jakby mniej się psuje w walce niż siekiera, bo siekiera jest stworzona tak jakby... Dobra, mieczyk. Yy, okej. Okay. Yy, dobra, jest git. Ja tam słyszałem utopca. O, węgiel, wągiel, wągiel. No szybko. Jezu.
Okej. Mi się zregeneruje zdrowie. E, tam jest kamień i wąg... Nie, to żwir jest. Już myślałem, że tu kamień jest na wierzchu. A ja potrzebuję dziewięciu bloków bruku, żeby zbudować ten no, zbudować yy, tam yy, piecyk. E, dobra, e, poszukam gdzieś indziej kamienia, bo tutaj... No, o tutaj! To jest kamień? To jest kamień. I to nie jest kamień. A bo ja miałem sadzonkę. Mogę sobie tutaj postawić drzewo. Jest kamień, nie? Szybciej. To nie jest kamień. Co to jest? Anders, no super. Mi się skończyły je pożywienie. Czekaj, da się zjeść glony? Wodorosty, znaczy się. Ty, okej, ja, so, ja sobie tutaj jeszcze postawię sadzonki. Tu. Nie, ja, się, ja nie ryzykuję jeszcze z tym, tym. Z tym kurczaczkiem, bo on może być taki troszkę zdradliwy. Ja muszę szybko znaleźć kamień. Dobra. Tylko że kamień jest tutaj trudno dostępny. Może żeby mi się przekopał. Tak, to jest piasek. Okej, tutaj. O, jest kamień! Dobra.
Ka- nie, czekaj, to był andezyt. Tak, to był andezyt. Tu jest kamień. Nie, to nie był ander... Co to było? Tego w ogóle nie dostałem. E, Okej, okay. Tutaj. Dobra. No jest dobrze, teraz tutaj. Jest ładnie. No. E, dobra, mamy tutaj, tutaj jeszcze kamień, tutaj. <gasps> Miedź, miedź, miedź. W sensie miedź nie jest jakaś strasznie przydatna, ale tak mi się wydaje, że no właśnie, słaby kilof miałem. Mam w sumie. Nie, szma, e, tutaj to szm-, nie są szmaragdy, tylko to są... Co to są? Nie pamiętam już. E, ale okej. E, polecam też mój film z Robloxa i z Totally Accurate Battle Simulator, które są, to są dwa, naj, dwa najnowsze filmy oprócz tego. No i po prostu polecam. Te, dobra, ja w sumie tutaj piec, bo tu się... Okej. Okay. Sobie przy okazji tutaj zbuduję kilof. No i jest od razu lepiej. Mam tutaj szkół. Nie, najpierw sobie tego kurczaczka. Okej. Dobra. Daj, upiekłem sobie kurczaka. Teraz trzeba go zjeść i... No to no. E, chciałem jeszcze ten piasek. E, piasek ten. Nie to. Dobra. Okej, niech będzie dwanaście, żeby mi się... Okej.
No na razie idzie dobrze. Okej. Myślę, że taki jeden piasek to takie jedno drewienko, myślę. Tak może z pół, o. Może takie dwie i pół czwarte. Ja zaraz, ja zaraz przyspieszę to e, ten. No to tutaj przepalanie. No i tak w sumie to będzie zaraz tyle na ten odcinek. I zaraz wam się tutaj pokażę po e, prawej właśnie, e, po prawej stronie e, mój kanał, e, że możecie zasubskrybować, a po lewej stronie się poja- pojawi e, film, który pasuje mniej więcej do waszych tutaj wymagań. Ja właśnie to teraz przyspieszam. Dobra, już przepaliłem, mamy nasze szkło. Tutaj ty... No i to tyle na ten odcinek. Do zobaczenia. E, pa, pa. E, I e, będę wdzięczny, jeśli zostawicie lajka czy coś. Pa.